Jak 1 września <clears throat> był rozkaz ewakuacji do Starego Miasta, ze Starego Miasta do Śródmieścia. I byliśmy na Placu Krasińskich. I jeden z dowódców wydał rozkaz, że ewakuacja musi być jakoś zabezpieczona. I w związku z tym w cztery różne strony świata, konkretnie w konkretne miejsca, najpierw zostały powołane cztery tak zwane patrole bojowe, każdy trzy osoby. I każdy patrol został wysłany na inne miejsce. I miałem to szczęście, że byłem też taki ty, ty i ty w ruiny ratusza. No i dostaliśmy dodatkową amunicję i byliśmy na ruinach ratusza. W Teatrze Wielkim nie byli Niemcy. I my mieliśmy co jakiś czas oddać strzał w stronę ratusza, stamtąd huraganowy ogień z karabinów maszynowych w naszą stronę. No jak się nie zginęło, trzeba było się jakoś usunąć z miejsca, z którego się oddało strzał, bo wiadomo, że tam natychmiast będzie. No i o 22 nie przyszedł łącznik. Ja nie miałem prawa zejść stamtąd. Nie miałem rozkazu. Rano nie miałem już amunicji. Koledzy nie żyli. Zostałem aresztowany.